Dzień dobry, witam w świecie Waterlane Vintage, do którego zapraszam Was przez tą żelazną, kutą bramę. Chodźmy. Znajdujemy się w obiekcie przy ulicy Wałowej siedemnaście. Przepięknym, zabytkowym, ponad stuletnim budynku na granicy Starego i Młodego Miasta w sercu gdańskiego Śródmieścia. Budynek ten został wzniesiony pod koniec dziewiętnastego wieku i wszedł w skład tak zwanego Urzędu Mundurowego. Od grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku przejęła go Gmina Polska, założona trzy lata wcześniej. I od tego roku aż do rozpoczęcia drugiej wojny światowej w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku budynek ten jako tak zwany Dom Polski pełnił bardzo ważną rolę w świadomości ówczesnych gdańskich Polaków. Odbywały się tutaj spotkania patriotyczne, kulturalne, religijne, kwitło też życie towarzyskie. W tym budynku, dzisiejszym Waterlane Vintage, istniała restauracja, kawiarnia, oferowano też pokoje gościnne. Właścicieli apartamentów Waterlane Vintage, podobnie jak przyszłych użytkowników tego budynku, czeka prawdziwe zetknięcie z historią. Spójrzcie na tą balustradę. Drewniana balustrada jest oryginalna i ma ponad sto dwadzieścia lat. Barierki zostały odmalowane ręcznie pod czujnym okiem konserwatora. To wszystko będzie służyło kolejnym odbiorcom tego budynku. I z tego jesteśmy bardzo dumni. Prace konstrukcyjne w budynku zostały już zakończone, więc teraz możemy zaprosić Was do obejrzenia wszystkich apartamentów. Jest ich tutaj czterdzieści siedem, położonych na czterech poziomach, powierzchnie od dwudziestu jeden do pięćdziesięciu ośmiu metrów kwadratowych. Ceny apartamentów znajdziecie na stronie waterlane kropka p l. Zapraszamy Was również do naszego biura sprzedaży przy ulicy Szafarnia jedenaście.